Hej, cześć, siemanko! Dobra, włączaj to coś.
Siema. Dzisiaj pokażę wam czołg T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć.
dwieście osiem. Wystarczy. <laughs> Fail na odcinku. Wow. Sara sasne.
Najpierw pokaż, pokaż najpierw czołg.
Maserują, maserują. Among Us. Lulu. Lulu, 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 lulu. Among Us.
Będziesz tak blisko. Będziesz samochód.
Jakby co, ten czołg ma samodzielny rozum.
No.
To magiczny czołg.
Czekaj.
Minęła minuta.
Dobra. Będziemy wjeżdżać po najwyższą górkę, popatrz.
Blip, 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 blip.
Siema, Eniu.
Mam nadzieję, że widzowie nie są w słuchawkach, bo po uszy im odetną. Wyłącz!
Wjechał bez problemu. Teraz pokaż.
Wyłącz dźwięki! Wyłącz dźwięki.
Nie no, żeby było bardziej realistycznie. Czekaj, bo coś się...
Psujesz mi film.
No dobra. Jadymy na pełnej pecie. Chodź tu, pokaż szybko.
Poczekaj.
Oj, problemy z wjazdem są lekkie. Jak po pieści, to się zmieści. Teraz będzie zjazd. Oj, teraz taki ujeździk.
Poczekaj.
Teraz prawdziwe wyzwanie. Na razie zjadę, ale potem zobaczymy, czy podjedzie.
Boki. Dawaj. Przybliżenie taktyczne. Jak prawdziwy youtuber. Kurde, nie widać.
Dobra.
Ale u was pewnie będzie.
Uwaga, zjeżdżam. Zobaczę, czy przejadę tego, tego.
Widzę.
Jeszcze obok przejadę, dobra. I teraz jadę, spróbuję tu wjechać. Wjedzie. Bezproblemowo.
No, to na pewno.
O, czekaj. A, jednak jedzie.
Mamy sada trzy minuty.
Ej, czekaj. Idź stąd.
Widzowie, poczekajcie, bo tu kity nam przeszkadzają.
Uwaga. Ja wjadę znów.
Łoki, widzowie, jesteśmy po cięciu, bo kity nam przeszkadzały w odcinku.
Dobra, znów spróbujemy podjechać.
Wejdę pod krzaka, by lepiej widzieć wszystko. Wy pewnie widzicie i te, ale... O, no i teraz to fajnie. Łoki. Teraz?
Nie, ja nie rozwal. No, jest. Okej, widzowie.
Yy, w razie W powiedz, że może się rozładować podczas nagrywania, bo ma mało procent.
No właśnie, muszę się rozładować. No i wtedy...
To wejdź na górę teraz.
Ale nie mogę, bo wtedy nie będę widział. I tak jest fajne ujęcie.
A potem zrób na skoku, okej?
Okej. Możecie robić memy z tym całkiem. Już się boję.
Cicho.
Okej.
Na skoku zdjęcie.
Okej. Hop, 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 hop.
Ja, ja nim zjadę zaraz, bo mnie... A dobra, nagrywam też.
Dobra.
A potem będę znowu podjeżdżał. Chyba się rozładował. Ale nie, nie. Dobra, to teraz będę podjeżdżał tak. Zrób cięcie chwilowe.
Okej, chwilowe cięcie. Widzowie, sorry, miałem idealnie ujęcie do memów, ale miałem wyłączone nagrywanie. X D.
Kity są po lewej, uwaga.
No właśnie, kity są. Poczekajcie. Mam nadzieję, że to szło. O nie. Tam jest kit.
Uwaga, bo tu...
No właśnie, trzeba uważać. Jak tam? Całkiem. No nie.
Ale dobre były tamte filmy.
Ta. Dobre ujęta, ujęcia będą. Mam idealnie dwa zdjęcia, od razu wstawię na Facebooka, jak będę miał neta.
Dobra, to chodź podłożymy go.
No.
A która godzina?
Słuchajcie widzowie, mamy taki problem, rozładował nam się czołg. No ale na pewno będzie vlog, nie? Pamiętasz ten karambit?
No.
No, to może z niego też nagramy odcinek. Jakbyście pytali dlaczego ostatnio nie ma animacji, to właśnie robimy i właśnie będzie bardzo fajnie, bo ani te nowe animacje będą powyżej pięciu minut.
I piszcie, czy chcecie filmy właśnie z czołgiem.
No właśnie.
Coś mi z niego wypadło chyba. Nie wiem.
On jest Made in Poland i Made in China jednocześnie. <laughs>
To jest
Może tego ziomka, co tam wsadziłeś.
Co?
Może tego typa, co tam wsadziłeś.
Tam nic nie chodziłem.
A. Co tak wolno?
A, gąsienicę.
<laughs>
Myślałem, że coś dojdziemy.
No dobra. To będziecie mieli mały vlog. Łoki, nagrywanie.
No. Siema, yy, idziemy właśnie odnieść tą yy, taką.
To znaczy, ym, to było cięcie, takie mini chwilowe. U nas minęła minuta, u was sekunda. Tak. <laughs>
No, yy, dobra. Yy, idziemy go teraz odnieść.
I uwaga widzowie, ten powyżej pięciominutowy film, nie mogę za dużo zdradzić, ale będzie taki śniego maratonik, czyli będzie trwał określoną ilość czasu i...
A my nie mieliśmy kulek.
No nie mieliśmy. Ym, I te animacje będzie trwała yy, i my puścimy tą animację dziesięć razy, to będzie taki maraton. To na razie tyle, nie wnuszy, wyłączone. Tajemnicze pudełko.
Czekaj. To pudełko ze mną jak coś, co było wczoraj, ale jak pewno się domyślacie po dźwięku, są to. Jak zostawicie dziesięć polubień, to wam pokażę, co jest w środku.
Tak, to jest wow.